Ok, tutaj e, Facebook nam spłatał e, jakiegoś figla i nas e, wyrzuciło, więc e, drugą część e, teraz odtwarzamy. Mam nadzieję, że e, za chwilę będziecie to widzieć. Chodź proszę.
No to może zapytaj, czy niech dadzą znać, czy są, czy nie.
No na razie chyba nikogo nie ma.
No to właśnie, to może poczekajmy.
Jeśli... No dobrze, chwilkę możemy poczekać. O, już ktoś jest. To jesteś ty. <laughs> O, jest druga osoba. Dajcie proszę znać, czy teraz wszystko jest ok. Hop, już trochę więcej osób, więc miejmy nadzieję, że te problemy techniczne e, facebookowe już będą raczej historią, ale widzę, że już odtwarza się grono osób, które nas oglądały, więc e, do dokończenia mamy, e, mamy jeszcze... Witamy ponownie, bardzo dobrze. Ja też się cieszę, że jesteśmy ponownie.
Dobrze. No ciekawe, na muzyki nie puszczaliśmy.
Nie wiem, nie wiem, co się stało, nie nasza wina. Siadamy i do dokończenia mamy e, dziesięć jeszcze przeskoków, czyli e, przeskakujemy ponad nogami obrącz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobra.
Jeszcze ja.
E, skąd?
Jeszcze ja.
Jeszcze ty, to prawda.
No ja nogami.
Tak, tak, tak. Jedziemy.
Ja się nie przesuwam.
Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobra. I jeśli chodzi o ćwiczenia w parach, to dziękujemy. A ja chciałbym, <clears throat> żebyśmy jeszcze skorzystali z tego, że mamy miękkie podłoże. Jak mamy miękkie podłoże, to najfajniej by było, jakbyśmy sobie przypomnieli, przypomnieli jedną z podstawowych rzeczy, której się uczymy na początku, zaczynając treningi judo, czyli ukemi. Ukemi to łagodnie, sposób łagodnego upadku, czyli tak zwane pady. Ja chciałbym, żebyśmy dzisiaj sobie przypomnieli pierwszy podstawowy pad, który wykonujemy, czyli pad w tył, koho ukemi. Ponieważ dawno niestety nie byliście na macie, to chciałbym przypomnieć pewne podstawowe elementy tego padu, w jaki sposób, w jaki sposób się go uczymy, po to, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Więc na początku chciałbym, żebyśmy położyli się na naszym miękkim podłożu i naszym zadaniem jest mieć wyprostowane nogi, wyprostowane ręce, ręce wzdłuż tułowia i nie unosimy na razie głowy, tylko wyprostowanymi rękoma uderzamy Wzdłuż tułowia. W ten sposób delikatnie uderzamy. Hop. Pięć razy. Hop. Ja już uderzyłem sześć razy. Hop. W ten sposób uderzamy kilka razy. Jak już mamy e, ten element opanowany, a myślę, że mamy, bo jest e, w miarę mm, prosty i przejrzysty, to przechodzimy do drugiego, bardziej skomplikowanego elementu. Wiemy już, że musimy uderzać wyprostowanymi rękoma. Teraz będziemy siadać z wyprostowanymi nogami i musimy wykorzystać nasze wyprostowane ręce, ale będziemy się odchylać do tyłu, mając brodę przyczepioną do klatki piersiowej. To jest bardzo e, ważna rzecz przy wykonywaniu e, tego padu. Zresztą tak samo jak na przykład uczymy się przewrotów w tył, to zawsze e, też o tym powtarzam, że najważniejszą rzeczą przed rozpoczęciem wykonywania padu w tył jest przytrzymanie brody blisko klatki piersiowej, a to dlatego, żebyśmy się nie uderzyli głową przy wykonywaniu tego e, padu. Jeśli chcecie poćwiczyć, w jaki sposób e, solidnie, mocno trzymać brodę przy klatce piersiowej, to możecie sobie wziąć kartkę papieru i postarać się złapać kartkę papieru brodą. Jak trzymamy kartkę papieru brodą, to znaczy, że broda jest w odpowiednim miejscu do wykonywania padu, ok? Mam nadzieję, że już wiemy, w jaki sposób trzymać brodę. Brodę trzymamy bardzo blisko klatki piersiowej. Hop. Ręce są wyprostowane, plecy proste. Odchylamy się do tyłu, podnosząc ręce, podnosząc nogi i uderzamy wyprostowanymi rękoma. Wracamy do tej pozycji. Jeszcze raz, broda blisko klatki piersiowej, ręce wyprostowane, odchylamy się do tyłu. Hop, dwa. Pokazuję z drugiej strony. Broda blisko klatki piersiowej, ręce wyprostowane, odchylamy się do tyłu. Trzy. Jeszcze raz. Hop. Cztery. Pokazuję z innej perspektywy. Broda blisko klatki piersiowej. Ręce uderzają bli-, bardzo blisko pośladków. Hop. Też prosiłbym, żebyście zwrócili na to uwagę, że nie uderzamy samymi dłońmi, ale całym, całą ręką. Hop. W taki sposób. Dobra. E, myślę, że e, większość z Was e, pamięta te elementy e, padu w tył, które teraz pokazywałem, ale fajnie Sobie czasami pewne rzeczy powtórzyć, bo w judo mówimy, że nie ma końca w nauce judo, to znaczy, że zawsze są elementy, które możemy wykonać lepiej. No zwłaszcza teraz, kiedy, kiedy nie możemy ćwiczyć na macie, to fajnie by było, żeby sobie czasami przypominać, odświeżać te podstawowe techniki. I teraz chciałbym, żebyśmy wykonali jeszcze pięć padów z pozycji, gdy kucamy, czyli kucamy w taki sposób na dwóch stopach, stoimy na, na palcach i wykonujemy pewne czynności, które już wykonywaliśmy we wcześniejszych krokach, które pokazywałem, czyli broda jest blisko klatki piersiowej. To jest absolutna podstawa, żeby nic tam się nie stało. Wyprostowujemy ręce. Hop, pokazuję z tej strony. Delikatnie odchylamy się do tyłu, delikatnie, delikatnie. Uderzamy wyprostowanymi rękoma. Nogi idą do góry, ale nie do góry na tyle, żeby zadrzeć hop, kupel gdzieś tam daleko za siebie, ok? Pokazuję z innej strony. Broda blisko klatki piersiowej, ręce wyprostowane. Odchylamy się powoli do tyłu, uderzamy wyprostowanymi rękoma. Bro, głowa jest uniesiona do góry, tak żebyśmy nie dotknęli głową do maty, ok? Pokażę jeszcze dwa razy. Broda blisko klatki piersiowej. Pamiętacie ćwiczenie z kartką? Ręce wyprostowane do tyłu. I w ten sposób chciałbym, żebyście, żebyście wykonali ten pad przynajmniej pięć razy. I teraz wersja już super, super skomplikowana, ale to tylko dla osób, które już mają ten pad przećwiczony, a także dla takich osób, które mają odpowiednie warunki, czyli mogą zrobić ten pad bezpiecznie na materacu, na kocu czy na dywanie, czyli wersja tego padu z pozycji stojącej. Za chwilę to pokażę, tylko wezmę sobie łyka wody. Dobra. Dobrze. I wersja najbardziej skomplikowana, w której musimy zastosować wszystkie reguły, o których przed chwilą mówiłem, czyli broda blisko klatki piersiowej, uderzamy całymi rękoma.
To jest wersja z pozycji stojącej, ale e, ponieważ mam obawę, że niekoniecznie musicie mieć e, bardzo miękkie podłoże, to nie będziemy tego wykonywać bezpośrednio z takiej pozycji stojącej, tylko e, będziemy wykonywać delikatny, mm, delikatny przykuc, tak jakbyśmy sobie siadali na krzesełku i dopiero z tej pozycji będziemy wykonywać e, pad w tył, czyli broda blisko klatki piersiowej, ręce są wyprostowane, delikatny przykuc, odsuwamy się do tyłu i uderzamy ręką. Pokazuję jeszcze raz. Broda blisko klatki piersiowej, ręce wyprostowane, przykuc, tak jakbyśmy siadali na krzesełku i do tyłu. Uderzamy rękoma wtedy, kiedy e, zaczynamy dotykać pośladkami albo plecami do maty. Nie wcześniej, ani nie później. Czyli e, pokazuję jeszcze raz powolutku, w jaki sposób należy to zrobić. Broda blisko klatki piersiowej, ręce wyprostowane, delikatny przykuc, odchylamy się powoli do tyłu i w momencie dotknięcia pośladków czy pleców do maty uderzamy wyprostowanymi rękoma. Jeśli macie w swoich domach, mieszkaniach możliwości, to proszę, żebyście wykonali takie ćwiczenie przynajmniej pięć razy, ok? Dobra, i e, ja na dzisiaj jeszcze zaplanowałem e, gumy, ale chyba już gum nam się nie uda zrobić. E, Jeśli macie je przygotowane, to proszę, żebyście, e, żebyście je wykorzystali z, na treningu z Bartkiem, e, z trenerem Bartkiem, który za chwilę będzie. E, A ja chciałbym, żebyśmy teraz już e, przeszli do e, rozciągania, ok? Czyli siadamy sobie na swoim, e, na swoim miękkim podłożu, siadamy po japońsku i e, wyprostowujemy jedną rękę, ręka idzie do boku i przytrzymujemy drugą rękę na wysokości mniej więcej jednego barku. Przytrzymujemy tak przez piętnaście sekund. Troszeczkę teraz tak rękę, jakbyśmy chcieli ją skierować do góry, też ją przytrzymujemy. Możemy mieć tutaj <laughs> pewne trudności z oddychaniem. Przez chwilkę trzymamy tak rękę. piętnaście sekund, też odliczam sobie cicho. Ok, dobra. Druga ręka to samo, czyli do boku. Trzymamy na wysokości mniej więcej własnego barku. Do góry. Skierowana jest ręka.
Dobra. Wyprostowujemy rękę przed sobą, e, dociągamy, staramy się, jakbyśmy chcieli skierować palce naszej dłoni do e, ziemi. Łokieć jest wyprostowany i w takiej, e, w takiej pozycji e, jesteśmy dwadzieścia sekund. Dobra. I druga ręka to samo, czyli wyprostowujemy łokieć, odginamy palce tak, jakbyśmy chcieli je skierować do podłogi i trzymamy w ten sposób rękę przez dwadzieścia sekund. Dobra. Sięgamy ręką za e, przeciwstawny bark i e, dociskamy łokieć za sobą. Przytrzymujemy łokieć tak, jakbyśmy chcieli tą ręką sięgnąć jak najdalej. Dokładnie przytrzymujemy. Dobra, i druga ręka to samo. I teraz siadamy, możemy troszeczkę, mm, też mamy siad japoński, ale możemy trochę rozchylić <clears throat> kolanka i kładziemy ręce w taki sposób, że palce mamy skierowane do siebie i wychylamy się do przodu delikatnie. Robimy to ćwiczenie ostrożnie, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Przytrzymujemy w momencie, kiedy zaczynamy czuć już delikatny ból, delikatne napięcie i w ten sposób trzymamy również dwadzieścia sekund. Dobra, i kładziemy się na brzuchu i e, kładziemy dłonie niedaleko swoich bioderek i wspinamy się na, e, na rękach. Na początek patrzymy jak najwyżej do góry. Jak już czujemy się w miarę komfortowo, to możemy chwilę podtrzymać głowę, starając się spojrzeć e, za siebie, na przykład piętnaście sekund z lewej strony. Później patrzymy piętnaście sekund z prawej strony.
Dobra. I na sam koniec stajemy w szerokim rozkroku i schylamy się, wyprostowane są e, nogi, schylamy się do e, jednej stopy. Przytrzymujemy tak. Staramy się nie robić takich impulsywnych pogłębień, tylko jeśli czujemy, że, że troszeczkę nam mięśnie odpuszczają, to możemy delikatnie przesunąć tą rękę w kierunku stopy, tudzież podłoża. I druga noga. Dobra, i do środka. Możemy troszeczkę pogłębić. Kładziemy dłonie na pośrodku między nogami i też dwadzieścia sekund przytrzymujemy. Dobra, i ostatnie ćwiczenie. Jeśli mamy gdzieś w pobliżu krzesełko, poręcz od łóżka, od kanapy, to kładziemy, o, o, e, kładziemy stopę mniej więcej na wysokości biodra. Stop, noga jest wyprostowana i staramy się e, zrobić skłon do tej wyprostowanej nogi. Również przez dwadzieścia sekund jedna noga. Dobra, i druga noga. Staramy się, żeby noga, która jest na ziemi, nie, nie szła nam gdzieś w bok, tylko mamy ją wyprostowaną i palce są zwrócone w kierunku, w kierunku nogi, która, którą aktualnie prostujemy. Dobra. Wielkie dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że kłopoty techniczne jakoś Wam nie przeszkodziły w, w treningu. Niestety dzisiaj nie wyrobiliśmy się z gumami, ale nic straconego, bo za chwilę trener Bartek na pewno pokaże świetne, świetne ćwiczenia z wykorzystaniem właśnie gum. Więc dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się.